Hejka. Słuchajcie, krótki temat tego typu. Teraz lecimy 25. A powiem szczerze, osób było chętnych sporo, ale no poodmawiałem tak samo. Gdzieś tam te maile pewnie są, nie chce mi się w tym grzebać, po drugie pewnie ludzie mają też różne plany, a nie chcę robić z siebie głupka, że w ostatniej chwili komuś daję znać, bo być może ktoś potrzebuje czasu na załatwienie urlopu. Po prostu jeden chłopak, nie mam do niego pretensji, miał mieć wolne, szef go poprosił jeszcze o tam jakieś wykonanie jakiegoś zlecenia, jakiejś pracy za granicą. Miał mieć do świąt już wolne, no ale wróci jeszcze, coś tam porobić i pojedzie w grudniu sobie ze mną 10. To jest ustalone. No drugi chłopak też się wycofał z jakiegoś nie powodu, nie chcę wnikać. Ja wiecie, nie biorę żadnych zaliczek, tak jak powiedziałem, ufam ludziom, liczę na zrozumienie i też jakieś takie obopólne zaufanie. I po prostu jest miejsce. I teraz słuchajcie, powiem wam uczciwie i szczerze, zabieram chłopaków, kupują auta na handel, zresztą sam im w tym pomagam, radzę, odradzam, ale no nie chciałbym na jeden wyjazd zabierać tylko i wyłącznie ludzi, którzy szukają aut na handel, bo to się trochę mija z celem, bo jeżeli nas 4-5 pojedzie i szukamy aut praktycznie, to szukamy tego samego, no jeżeli wszyscy szukamy aut na handel, to szukamy tego samego i o ile dla dwóch, trzech osób ok, to dla być może większej ilości osób może to być problematyczne, bo będziemy, no to samo będzie nas interesowało. Jest opcja, żeby sobie ktoś pojechał kupić auto prywatnie, w dobrych pieniądzach, dobry samochód, a przede wszystkim dobry samochód, bo czasem jeżeli ta cena jest nawet podobna do ceny w Polsce, to mówimy o zakupie auta naprawdę dobrego jakościowo. Co mnie nieraz dziwi. Dziwi mnie czasami takie podejście, że jedzie ktoś kupić auto sobie prywatnie, dla siebie, dla rodziny <clears throat> i stoi samochód idealny, taki wiecie, jak widzicie samochód, to wiecie, że to jest to. Trzeba tylko dojść, zobaczyć, dotknąć, jaki to jest stan techniczny, ale no już na pierwszy rzut oka widać, że to jest samochód, że to ma ręce i nogi i o takie auto chodzi. I teraz tak, auto ma opony roczne, doinwestowane, widać, że to tarcze powymieniane, bezwypadkowy samochód, pełna historia serwisowa i w książce, potwierdzona tifami, wydrukami z dekry ze wszystkich lat. Wszystko się zgadza. Widać, że ani nie było wymieniane nic, nie jakieś ponaciągane, bite. No samochód po prostu perfekt. Taki, o jaki trudno na rynku w PL. Wiadomo dlaczego. No ogólnie Polacy, jeżeli by wziąć średnią statystyczną, to jeżdżą autami Ogólnie mówię, nie mówię, że wszyscy, bo nie wszyscy, ale ogólnie auta używane tam 6, 8, 7, 10-letnie są w słabszej kondycji niż auta w Niemczech, bo Niemcy naprawdę w te auta wkładają więcej pieniędzy niż my. Mają dość przeglądy bardziej skrupulatne i nie mówię, że też można załatwić w Niemczech przegląd, ale zwykły taki nie handlarz Niemiec, który jeździ sobie i serwisuje auto, jeździ na przegląd, to nie jeździ, nie robi przeglądów na lewo, tylko robi to jak należy. I naprawdę te zawieszenia, to wszystko no jest inaczej. No. Jak samochodzik przyjeżdża, czasami to aż się chce nim jechać. I takie auto czasami ktoś sobie tam poprzelicza, wychodzi cena zbliżona do tutaj internetowej, no i nie ma decyzji, no bo za drogo. Kochani, no jeżeli ktoś sobie i własnej rodzinie kupuje samochód, żeby nim jeździć kilka lat i ma auto takie, jakiego na pewno w Polsce nie kupi w takiej kondycji, że praktycznie na początek nie musi nic inwestować, nie dotyka, no i jest za drogo, bo wychodzi taka cena jak w PL. Zazwyczaj wychodzi troszkę taniej, tam te 2, 3, 4 tysiące można kupić taniej, ale mówię, nawet jak już jest super fura i wychodzi tak jak w PL i nie ma decyzji, bo ktoś chce kupić auto taniej, no. Słuchajcie, no nie da się albo taniej, albo bardzo dobre. Taniej da się coś kupić, ale nie zawsze, bo czasem jest, mówię, stan tak perfekcyjny, że trzeba dać dobre pieniądze za samochód. A czasem ta różnica jest nieduża. Jeżeli ktoś chce jechać do Niemiec i kupić auto 10 tysięcy taniej i żeby było w super kondycji, a było tańsze niż w Polsce 10 tysięcy, to niech zapomni o takim wyjeździe. Ja mówię o kupnie naprawdę dobrego auta dla siebie i dla własnej rodziny. I chętnie czekam na odzew od kogoś takiego, co nie tylko myśli o aucie na handel. Owszem, jakby nie było nic dla siebie, no to lepiej wziąć coś sobie i odsprzedać dalej, żeby wyjazd się zwrócił, żeby nie ponieść kosztów. Ale no, chciałbym pomieszać jakoś, że jak jedziemy na przykład w 4-5 osób, to część szuka aut na handel, a część szuka aut dla siebie, bo wtedy się to mija z celem. Mówię wam uczciwie, jak to jest, no. Tak to wygląda. A bardzo dobrze można kupić takie autko. Jeszcze tak na pokrótce, podoba mi się fajny materiał, ja czasem tam zajrzę. Miłośników czterech kółek, Michu fajny materiał wrzucił. Odnośnie gwarancji, na ten temat też bym mógł coś powiedzieć. Czy działa, czy nie działa, ale to być może w osobnym jakimś tam filmiku coś tam wam truknę, bo no, jakieś tam rozeznanie i w tej materii coś wiem, ale też kibicuję mu, bo chciałbym zobaczyć, jak będzie mu szedł handel autami w takim wymiarze i w taki sposób, jak on chce to zrobić. Czyli Czyli auta mega doinwestowane, z tego co mówił, sprowadza <clears throat> samochód, sprawdza wszystko, wiadomo, opony chce wymienić, żeby były jak najlepsze, tarcze, zawieszenie, posprawdzać wszystko, porobić, lakiernicze sprawy, cała historia, rozrząd jeszcze do tego mówi, że będzie wymieniał. No zrobi się z tego niezła suma i teraz chciałbym zobaczyć, czy rzeczywiście znajdzie klientów, że będą przepłacać kilka tysięcy wyżej niż cena rynkowa za to, że to jest taki stan. Ja wam powiem tak, życzę mu jak najlepiej i fajnie, gdyby taką ścieżkę pokazał, że tak można, aczkolwiek ja z doświadczenia wiem i po sprzedaniu kilkaset samochodów i po kontaktach z kilku tysiącami klientów mam swoją teorię i swój punkt widzenia, że nie do końca tak jest, bo powiem wam dlaczego. Na dwóch prostych przykładach. Jeżeli przyjeżdża klient po samochód, ogląda i są powiedzmy tarcze zużyte, klocki zużyte, opony zużyte, to od razu wam o tym powie i będzie chciał rabatu, żeby finansowo jakoś to załatwić, będzie chciał rabatu na te zużyte części. Oczywiście od razu będzie mowa o pieniądzach, ale jeżeli do tego samego auta przyjedzie ten sam klient i w tym aucie będą te tarcze jak nowe, opony roczne, amortyzatory niezużyte, to zacznie się oczywiście targowanie. Jak powiecie, że jest nowa opona, nowa tarcza, to powie, a to nie ma znaczenia. Bo tak naprawdę u nas ludzie chcą kupić jak najtaniej i jak jest doinwestowane auto, to nie ma dla nich znaczenia, nie dołożą wam 2-3 tysiące, ale jak jest te same elementy zużyte, to będą chcieli oczywiście 2-3 tysiące rabatu, nieważne jaką cenę byście mieli. Nawet jak będziecie mieli najniższą cenę w internecie, to będą chcieli rabatu 3 tysiące, bo macie to zużyte. Bo oni oczywiście przyjechali po samochód w najniższej cenie z internetu, ale ma być doinwestowany. Wiecie o czym mówię? Na przykładzie tej Hondy, którą teraz sprzedawałem, to UFO w ostatnim filmiku co było. Pierwszy klient nie kupił, bo się o 1000 zł nie dogadaliśmy. Drugi klient kupił w pieniądzach, które ja chciałem wziąć. Sorry, ale trochę podziębiony jestem. Auto było mega doinwestowane, człowiek to widział, za to zapłacił. I teraz tak, z tego rocznika, jakby się uparł, to oczywiście biorąc pod uwagę ten rocznik, to już bym pewnie za 19 tysięcy kupił taki samochód, albo za 18. No 20, 21 to już ich jest sporo. A ja wziąłem 24, a są i po 25 i 6 też. Wziąłem być może górną granicę jak za ósmy rok, ale wziąłem za stan. I teraz tak, maile oczywiście miałem, czy pójdzie za 21, SMS-y, czy pójdzie za 21, a dlaczego tak drogo? No dlatego, bo był taki stan, no trzeba było za to zapłacić. Ja za to zapłaciłem w Niemczech, a ktoś musiał za to zapłacić tu. No chyba to jest logiczne. <clears throat> Dlatego bardzo kibicuję Michowi, chciałbym zobaczyć, co z tego wyjdzie, czy jest możliwość, pewnie na swoim fejmie, na tym, że milion subskrybentów, już ponad, biorąc pod uwagę to, co robi i na swoim fejmie, znajdzie klientów, którzy zapłacą mu więcej, aczkolwiek ja sceptycznie podchodzę do tego, bo nieraz mam samochód, który jest naprawdę mega doinwestowany, zapłaciłem za niego w Niemczech i cenię go tu 2000 więcej czy 3 niż normalnie rocznik stoi, ale warto, bo tam jest naładowane kupa pieniędzy w to auto, że nie trzeba robić nic. I już jest problem ze sprzedażą, bo już są tego typu maile, telefony, no bo za ile pójdzie, bo są już 3000, 4 taniej takie, to za ile pójdzie? No tak działa nasz rynek, tak działają nasi kupujący. <clears throat> Niestety, ale tak to wygląda. No to jest chore, ale tak to wygląda. I tak naprawdę to jest takie cwaniactwo nasze, że żeby wyrwać, żeby gdzieś, kurczę, kupić po taniości, najlepiej za pół darmo, żeby ktoś... Sorry, ale dziury są niesamowite. A to jest taki zwykły sprzęcik, tam jakimś youtuberem super nie jestem, żeby inwestować w sprzęt, bo z tego nie żyję. I wiecie co? Mówię, życzę jak najlepiej, ale myślę, że tych klientów nie będzie nie wiadomo ile, bo ludzie nie są chętni do przepłacania nie wiadomo jakich pieniędzy za dany rocznik. Bardziej się skłaniają ku temu, żeby dajmy na to za te pieniądze nie kupić 2-8 roku, tylko żeby za te pieniądze kupić 2-3 roczniki. Wychodzą z założenia, że jak kupią nowszy rocznik, to będzie lepiej. U nas to tak działa. Że zamiast zapłacić za stary rocznik w super doinwestowanym samochodzie, to wolą w tych pieniądzach kupić 2-3 roczniki młodsze auto. Być może w gorszym stanie technicznym, no ale niestety tak to działa. No ja jedynie co mówię, to mówię z doświadczenia, z tego co mam kontakt z klientami, no chyba jakieś prawo do tego mam, bo jeżeli się przerobiło setki klientów, to wiem, jak ludzie podchodzą do tematu. Naprawdę bardzo rzadko, bardzo rzadko, raz na 50 osób trafia się ktoś, kto mówi, że nie interesuje go 1000 czy 2 czy 3 w tą czy w tą, tylko chce kupić dobry samochód. Bardzo rzadko. Zazwyczaj to jest, żeby jak najtaniej, ale no oczywiście dobre, tak? To musi być auto perfekt, no ale jak najlepiej to taniej niż to najtańsze. Ja wiem, że każdy chce kupić jak najtaniej. Ja też bym chciał willę z basenem za 100 tysięcy, żeby mi ktoś postawił. No ale chęci chęciami, a realia realiami. Wiem, że chce się kupić jak najtaniej, no ale też chce się kupić dobre, a nigdzie nie ma tak. Słuchajcie, w Niemczech dobre auto kosztuje, w Holandii kosztuje. Oczywiście <clears throat> metodą różnego rodzaju tam znajomości, różnych ścieżek, w różny sposób można to auto troszkę kupić taniej, ale ogólnie samochody są bardzo drogie. Im lepsza kondycja, tym droższe auto. No tak to wygląda.
Ta próba mnie naprawdę ciekawi, jak to będzie szło. No, coś tam się będzie sprzedawać, ale mówię, ja czasami wam powiem tak, w Niemczech są tak wspaniałe samochody, tak doinwestowane auta i egzemplarze się trafiają czasami perfekt, aż żal ściska, że nie można tego auta sprowadzić. No bo gdybym sprowadził, dajmy na to, ten samochód, musiałbym mieć cenę nawet, nie wiem, 1000, 2000 droższą od najdroższej w Polsce. Albo naprawdę mieć górną, górną półkę cenową. No i pytanie, czy ktoś zapłaci za stan. A 90% ludzi nie zapłaci za ten stan. Mówię to z pełną świadomością, no bo tym się zajmuję. Bo będą zaraz tematy, a bo to tam pewnie pocofane, po tego, to i tak, to te do dupy i... No nie tak jest, no. No nie tak jest. Są czasami auta, które się omija dlatego, że są za drogie, albo troszkę droższe, a stan jest perfekt. No i to jest, kurczę, naprawdę chore. Słuchajcie, w Niemczech, w Holandii samochód z tego samego roku, z tym samym wyposażeniem, wszystko to samo, może kosztować dwa razy tyle. Bo może kosztować 3000 euro i 6000 euro. A w Polsce nie kosztuje auto 12 tysięcy i z tego samego roku takie samo identyczne z przebiegiem, z wyposażeniem 24. Różnice są małe, no 2, 3, 4 tysiące, 5 czasem, ale nie razy 2. A tam tak kosztuje, jest mały przebieg, 100 tysięcy czy 80, to kosztuje auto 6500, a jest nawalone 250 tysięcy, poczochrane, poniszczone, kosztuje 3 koła euro, tak, na eksport. No, i tak to wygląda. Dlatego życzę jak najlepiej, bo być może coś się zmieni po trochu, po trochu, tym bardziej z takimi zasięgami, ci ludzie zaczną w końcu docierać do nich, że jeżdżenie po Polsce, szukanie rodzynka za jak najmniejsze pieniądze, to jest marnowanie czasu, że jednak trzeba trochę półkę trochę wyżej podnieść, no bo ci wszyscy, którzy przyjechali, jeden był, drugi dzwonił, trzeci był, czwarty jak już po sprzedaży też się interesował, ci wszyscy ludzie szukali auta kilka miesięcy, więc tych egzemplarzy oglądali już mnóstwo. No ale facet sam powiedział, że oglądał za 19 też 2008 rok. No ale to był, mówi, no nie to, co miało być, no tam około 200 tysięcy. Tu dał czwórkę więcej aż, ale mu się oczy świeciły, odjechał szczęśliwy tym samochodem, że znalazł auto, z którego będzie się cieszył kilka lat. <clears throat> Także jeżeli ktoś by był chętny kupić sobie fajne auto prywatnie, ewentualnie jak się nie znajdzie, no mówię, prywatnie, no to wiadomo, można coś wziąć na pokrycie kosztów, czym nawet chętnie pomogę. Bardzo proszę o kontakt, w poniedziałek, teraz 25 lecimy.
Pod filmikiem będzie mail, zresztą tam na końcu też na jakiejś fotce będzie mail. No i tyle, no mam nadzieję, że do usłyszenia, do zobaczenia. To był taki krótki tylko filmik informacyjny. Coś tam jeszcze mam odnośnie aut uszkodzonych i tego, jak podchodzić do szukania samochodów, nawet tutaj u nas przy granicy blisko, w okolicach Berlina, to wrzucę. Nie chcę wszystkiego naraz, być może coś Wam tam wrzucę. Dobra, słuchajcie, na krótko, tylko o to mi chodziło, żeby parę rzeczy przekazać. Do usłyszenia, być może do zobaczenia. Narka.